Przed kursem moje życie było w lęku, w złości i w olbrzymiej presji. Po kursie moje życie jest lekkie, błogie, spokojne, pełne miłości. Zapisałam się do kursu Doktor Miłość, dlatego że żyłam życie, w którym było mi bardzo, ale to bardzo niewygodnie. Kiedy usłyszałam Asię i zespół, który mówił o swoich świadectwach, zaufałam, że dzięki temu kursowi będę mogła cokolwiek zmienić w swoim życiu i będę mogła żyć życie, które teraz akurat żyję. W tamtym czasie, przed kursem 8 tygodni, moje życie składało się z wielu sukcesów, ale i też wielu porażek. Byłam w ciągłym strachu, który towarzyszył mi każdego dnia, złości, która była bardzo trudna w relacji z moją rodziną i presji, która powodowała we mnie różne schorzenia. Mimo to, że miałam obfitość w postaci moich bliskich, ja całe życie myślałam, że jestem w totalnym braku. Brak czasu, brak życia, totalny brak. Wyładowywałam swoje emocje na swoich najbliższych, ponieważ potrzebowałam, aby oni robili w życiu tak, jak ja tego chcę. Uwierzyłam, że kiedy oni będą robić tak, jak ja chcę, będę wtedy szczęśliwą osobą. Więc kiedy nie mogłam wymusić tego, co ja chcę, obrażałam się, krytykowałam, kłóciłam się, co powodowało później drugą skrajną emocję, poczucie winy, że tak postąpiłam, bo tak naprawdę ich bardzo kochałam. Dlatego podjęłam się kursu rocznego i stanęłam do prawdy, dlaczego taką jestem osobą, dlaczego tak bardzo uderzam w siebie. To w momencie, kiedy zaczęłam to rozpoznawać, to zobaczyłam swoje schematy z dzieciństwa, schematy z rodu i wtedy potrafiłam uleczyć siebie poprzez miłość do siebie. Jedną z głównych powodów, dla którego poszłam do kursu rocznego, było to, że nie radziłam sobie ze swoimi emocjami. Raz byłam w dużej radości, a raz byłam w bardzo dużej złości i strachu. Miałam takie poczucie, że kiedy będę wiedziała, jak sobie z tymi emocjami mogę radzić, to będę potrafiła żyć życie w relacji, komunikacji na takim poziomie, który będzie powodował, że też moi bliscy będą chcieli ze mną rozmawiać, będą szczęśliwi i ja będę szczęśliwa.
Przede wszystkim praca z wewnętrznym dzieckiem i praca z lustrem. Kiedy zobaczyłam, że tak naprawdę świat zewnętrzny jest moim lustrem i ta metoda odkryła we mnie, że to nie jest kimś coś. Kiedy zobaczyłam, że moje wewnętrzne dziecko, czyli ja, kiedy byłam dzieckiem, zostałam porzucana, wywierana na mnie była ta presja, zobaczyłam związek przyczynowo-skutkowy. I kiedy w przestrzeni Doktor Miłość Asia opowiadała nam, kiedy mogliśmy poczuć, z jakiego źródła to wszystko pochodzi naszego życia, było to dla mnie bardzo odkrywcze, że kiedy ja zaczęłam widzieć to w sobie, to zaczęło się w moim życiu po prostu rozpuszczać i zmieniać. Kolejną metodą to było przekonania. Przekonania, które ja całe życie uwierzyłam, że one są prawdą o mnie. Każda z tych metod była dla mnie fenomenalna, odkrywcza i jakby całość spowodowało, że metoda Doktor Miłość jakby kompleksowo zadziałała w moim życiu. Największą zmianą było to, że potrafiłam osadzić się w swoim spokoju. Kiedy potrafiłam zobaczyć, że ja się nie złoszczę na innych, że coś jest w domu na przykład niezrobione tak, jak ja bym sobie wcześniej tego chciała. I takimi małymi krokami doświadczałam to w swoim życiu. I co zaczęło się zmieniać w domownikach w moim domu, że moje dziecko zaczęło również słuchać mnie, a ja słuchać jego. Więc każdy mógł z pozycji miłości się ze sobą skomunikować, każdy potrafił z pozycji miłości zobaczyć swoje potrzeby, swoje granice i spowodowało to po prostu olbrzymią transformację w naszym życiu. Głównym moim narzędziem, w którym naprawdę nie chciałam pracować, ponieważ uważałam, że to jest niemożliwością, że to, co w innych jest we mnie, to było lustro. To było dla mnie odkrywające, bo ja dzięki temu potrafię każdego dnia stawać do jeszcze większej miłości i prawdy o sobie. Życie w miłości jest prawdą o sobie, jest życiem tu i teraz, życiem bez myśli, bez lęku i bez cierpienia. Dla mnie miłość to jest wypełnienie wszystkiego, co jest we mnie, obfitością, radością, spokojem i byciem tu i teraz w swojej prawdzie. Kiedy potrzebowałam sobie coś kupić, analizowałam w swoich myślach zawsze, czy ja mogę, czy ja powinnam, czy mi się należy. Więc do siebie bym powiedziała, że Basiu, zrobiłaś najlepszą pracę, ponieważ jesteś w najpiękniejszym miejscu swojego życia. Jesteś godna tej obfitości, jesteś godna bycia szczęśliwą osobą, jesteś godna przede wszystkim miłości.
Warsztaty to był dla mnie cudowny proces, który robiłam w trakcie tych 4 dni, doświadczając tam fizycznie i namacalnie technik i tej bliskości całego zespołu, potrafiłam poradzić sobie przede wszystkim z traumą, którą miałam w swoim żołądku. Przez wiele lat chorowałam na bóle żołądka i one były związane ze stresem. Ja pracowałam w różnych miejscach, pełniłam różne stanowiska i ta presja, którą miałam, ja wiecznie miałam ból żołądka. I ja pamiętałam ze swojego życia, kiedy byłam dzieckiem i też takie bóle żołądka miałam. I na tych warsztatach potrafiłam sobie znaleźć przyczynę i skutek, czyli cała trauma moja związana właśnie z dzieciństwem, że muszę być dobra, wystarczająca. Moja mama była nauczycielką, porównywała mi, zawsze mi mówiła, że powinnam, że mam, powodowała we mnie tak głębokie napięcie, że nawet jeżeli nikt ode mnie niczego nie oczekiwał, ja oczekiwałam to od siebie. I w momencie, kiedy będąc na warsztatach rozpoznałam, że mój żołądek nagle po prostu potrafi się rozkurczyć i kiedy byłam w kolejnych sytuacjach swojego życia, on mnie nie boli, jest mi lekko, mogę normalnie trawić pokarm, nie mam wzdęć. To było dla mnie po prostu bardzo uleczające. Dla mnie warsztaty to jest taki moment takiego skoku kwantowego w naszym życiu, gdzie tam się zadziewa taka fizyczna, szybka transformacja różnych rzeczy, z którymi przychodzimy do kursu. Jeżeli w Twoim życiu czujesz, że brakuje Ci bycia dla siebie, brakuje Ci miłości, czujesz wielką presję, brak, złość, szargają w Tobie emocje, to zapraszam Cię do kursu, bo właśnie w tym kursie odkryjesz siebie, zobaczysz, z jakich mechanizmów funkcjonujesz. Miłość do siebie leczy naprawdę wszystko.
Poniżej znajduje się link. Kliknij go już teraz, aby zapisać się. Do zobaczenia.